Noczkin stał się tego typu autorem w ramach fabrycznej zony, który wchodzi sobie na imprezę, patrzy na pretendentów, otrzepuje swoje łaszki.
Co? Chcielibyście książkę napisać? <laughs>
Osiągnął on bowiem taki profesjonalizm w pisaniu historii zonowych, że zwyczajnie mucha nie siada. Oczy Diabła to kolejny przykład tego. Jest to książka napisana lekko, płynnie, bez zgrzytów, bez zaburzeń tempa, która ma bardzo przyzwoitą historię, gdzie postaci są już znane chociażby z łańcucha pokarmowego, a tutaj są rozbudowane. Słowem, kolejna świetna książka, kolejna interesująca historia, która nie jest czymś wybuchowym, jednak kunszt, warsztat, profesjonalizm tak silnie odciska się na książce, że pomimo iż sama historia nie jest niczym wybitnym i żebyście mnie nie zrozumieli źle, nie jest też niczym, co zalicza w topę pięć jeden po bandzie, jest propozycją, która jest obowiązkowa dla wszystkich czytelników i fanów Zony.
Oh, stop. You make me blush.
Budda i Tolik to główne gwiazdy tej książki. E, tak jak wspomniałem już, są to postaci znane z łańcucha pokarmowego i tutaj widzimy ich ewolucję, czyli to, jak postrzegają siebie i co chcą robić w ramach zony. Mieszanka to zaskakująco dobra. Nie tylko dlatego, że postaci znane są z wcześniejszej iteracji, ale wchodzimy na znany teren, gdzie zona a w twórczości Noczkina już okrzepła, to znaczy nie poświęca on przestrzeni na to, żeby wyczuć świat, żeby wyczuć jego ramy, jego granice i e, niejako wstrzelić się w rzeczono to świat, tylko jest to gościu, który generalnie zna wszystko. Wie co jak, wie co to anomalia, wie co to mutasy, e, zna korelacje, e, zna cały lore, jest dobrze, więc można skupić się na chociażby kręgosłupie historii.
Jest ona dosyć dobra, bo tak naprawdę jest to historia o odnajdywaniu siebie i o tym, jak uczynki wpływają na to, kim jesteśmy. I zarówno Tolik, jak i Budda mają tutaj e, trochę hmm, odrębne ścieżki rozwoju, jednak nie są one oddalone od siebie jak stąd do Chin. Całość jest podlana sosem osób spoza zony i tutaj e, można mieć zastrzeżenie, że wprowadzenie tych e, osób do zony zajmuje trochę czasu i jest spowalniaczem na samym początku książki, bo od historii osób pozazonowych tak w zasadzie ową książkę zaczynamy. Ale w momencie, kiedy to przedstawienie się kończy, a nie jest ono jakoś przesadnie długie, w pełnym rynsztunku i z butami po kostki wpadamy w zonę i zaczyna się stary dobry Noczkin. Jedyne zastrzeżenie, które pojawiło się z tyłu mojej głowy, to to, że z dużej chmury mały deszcz. Mianowicie historia fabuły prowadzi nas do momentu kulminacyjnego i owy moment to powinno być łubut, jebut, trrr, ta, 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 tu wybuch, tam wybuch, tutaj mutas, tutaj juchociąg.
We interrupt our program to bring you this important message.
No i jak przychodzi co do czego, to nie ma wcale tata, ta, łoputu, juchociąg, tam juchociąg, tutaj kontroler, bo jakiś tam kontroler jest, ale no umówmy się. I ten finał, no tak, jakiś szybki jest. Jest jakiś taki szybki i nie mam poczucia spełnienia. Jakkolwiek to brzmi. W związku z tym jest to jedyny minus książki, który jestem w stanie znaleźć. Finał, który powinien być takim jebutnięciem, porządnym jebutnięciem, a jest głośnym piardnięciem.
That's stupid. You're stupid. Stop being stupid.
Reasumując, Oczy Diabła to pozycja obowiązkowa dla każdego fana Zony. A jest to kolejny przykład na to, że Noczkin świetnie czuje się w strefie i mam nadzieję, że więcej jego książek pojawi się na mojej półce i że zwyczajnie pozostanie w uniwersum, pisząc kolejne części, no powiedzmy już sagi. Tak, Budda i Tolik są odrębną odnogą od tego, co wcześniej pisał, czyli historii Ślepiego. Jednak jest to, nazwijmy to, smaczek jego twórczości, bo jako całość e, oczywiście chyba będziemy podążali głównym nurtem i Ślepy będzie tym głównym protagonistą, e, a Tolik i Budda będą taką odskocznią od czasu do czasu, czyli coś, żeby sam autor się nie nudził. E, prócz tego jest to świetna książka, którą czyta się błyskawicznie, gdzie postaci, które znaliśmy wcześniej, się rozwijają, gdzie wracamy do zony, gdzie są mutasy, gdzie autor wie, co robi. Zwyczajnie bardzo fajna książka, którą dobrze się czyta i która wstydu na pewno autorowi nie przynosi, a wręcz przeciwnie. A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w następnym odcinku.